Dzień dobry, witam Was dzisiaj w słonecznej Barcelonie, gdzie biorę udział w międzynarodowej prezentacji tego oto modelu. To najnowsza odsłona Seata Ibizy Cupra. Mówi się, że małe jest piękne, ale w przypadku tego auta zdecydowanie lepszym określeniem będzie mały, ale wariat. Dlaczego? Otóż dlatego, że pod maskę tego samochodu trafił silnik o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra z turbodoładowaniem, który osiąga moc stu dziewięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych oraz moment trzystu dwudziestu niutonometrów. Pozwala mu to rozpędzać się do setki w sześć i siedem dziesiątych sekundy i rozwijać maksymalną prędkość dwieście trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Zapraszam na pierwszą jazdę tym oto hiszpańskim hot hatchem. Prowadzę zatem najmłodsze dziecko Seata i powiem szczerze, że jest to auto, choć małe, to z dużym potencjałem. Co mi się podoba w tym samochodzie? No przede wszystkim to, że Seat wbrew obowiązującej modzie na downsizing zdecydował się tutaj na wprowadzenie większego silnika. Przypomnę tylko, że w poprzedniku był to silnik o pojemności jeden i cztery dziesiątych litra, mocy stu osiemdziesięciu koni. Tutaj mamy silnik jeden i osiem dziesiątych litra. Mocniejszy o dwanaście koni. Może te dwanaście koni nie robi piorunującego wrażenia, ale tutaj istotny jest dodatkowy moment. Mamy go więcej o siedemdziesiąt niutonometrów i to sprawia, że auto jest bardziej elastyczne i na pewno zdecydowanie żwawsze. Jakie jeszcze zmiany? Seat odświeżył stylistykę auta. Z przodu, widać to z przodu w pasie przednim, nowa trapa, nowe reflektory. W środku to głównie system multimedialny. Nowy system multimedialny, który teraz bez problemu współpracuje z urządzeniami na, opartymi o system Android albo iOS od Apple'a. Na tym oczywiście nie koniec zmian, bo zmodyfikowano zawieszenie. Ono jest, powiem szczerze, nawet bardziej komfortowe niż w poprzedniku, ale dzięki wprowadzeniu takiego magicznego przycisku tutaj na konsoli środkowej o nazwie Sport możemy je dopasowywać do, akurat do naszych potrzeb, czyli jeśli chcemy jeździć szybciej, bardziej agresywnie, wciskamy przycisk i to zawieszenie usztywnia się, utwardza o jakieś dziesięć procent. W normalnym ruchu takim na, na co dzień, jak podejrzewam, ten model będzie wykorzystywany przez większość swoich właścicieli. Włączamy profil no, normalny, czyli ten komfortowy i wtedy ten samochód zachowuje się bardzo, bardzo komfortowo. Nie wiem, czy wiecie, ale pierwsza Cupra w gamie modelowej Ibizy, Ibizy pojawiła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku wraz z drugą generacją modelu. Także w przyszłym roku będzie obchodziła swoje dwudziestolecie obecności w ofercie hiszpańskiej marki. Na koniec jeszcze słówko o cenie. Ten model został wyceniony na siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Nie jest to mało, ale też nie odbiega w jakiś drastyczny sposób od rynkowych rywali. Ford Fiesta S T ze stuosiemdziesięciokonnym silnikiem kosztuje siedemdziesiąt pięć tysięcy. Clio Sport z dwustukonnym silnikiem jest trochę droższe, bo kosztuje około dziewięćdziesiąt tysięcy. Podobny pułap cenowy będzie, podejrzewam, że będzie miała również Corsa O P C, która pojawi się w ofercie w przyszłym roku.